Coinsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także 7% taniej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifacoins.pl. Link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście jest to seria Draft 11, przed nami następny draft, następne, mam nadzieję, bardzo fajne karty. Ten skład powoli już się składa taki naprawdę fajny. Zaczęliśmy od prawej obrony, mamy teraz też Kompanego, mamy Butlanda. Powoli, powoli wszystko to nabiera kolorów, że tak powiem, nawet dosłownie, bo Butland w wersji Inform. W dzisiejszym odcinku powalczymy o lewego obrońcę. Tak sobie zdecydowałem, że tym razem przeskoczymy nie na środek obrony znów, tylko na lewą obronę. Zobaczymy, jakiego dobrego lewego obrońcę uda mi się kupić. Ale zanim to zaczniemy, podsumujmy sobie, jak to na razie wszystko wygląda w coinsach, żebyście byli też na bieżąco. Od początku tej serii otrzymałem od was 10 tysięcy ponad nowych subów. Do tego zostawiliście razem 84 tysiące łapek w górę pod ostatnimi trzema odcinkami z tej serii, także to jest naprawdę niesamowite. Ja wam będę to mówił co odcinek, bo to, jaka jest aktywność pod tą serią, to jest po prostu coś pięknego i oby tak dalej. Pamiętajcie, że każda nowa subskrypcja, którą teraz zostawicie, każdy subskrybuj, który klikniecie, ma wpływ na tą serię i każda łapka w górę ma także wpływ na to, jakiego zawodnika później kupię na sam koniec, jaką naszą taką gwiazdę, naszego drugiego zawodnika kupimy na sam koniec do tego składu, prawdopodobnie na atak. Póki co nasz budżet, tutaj sobie jeszcze zobaczę, to jest 187 tysięcy coinsów. Tyle udało się nazbierać oczywiście przez 3 odcinki, tak jak powiedziałem. Każda nowa subskrypcja to jest 10 coinsów, każda łapka w górę zostawiona pod tą serią, nieważne czy pod tym, pod kolejnym, czy pod poprzednim odcinkiem, bo to się sumuje, to jest jeden coins dodatkowo. Także 30 tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem, 30 tysięcy coinsów do naszego budżetu. Bez zbędnego już przedłużania chciałem wam wszystko tak tylko podsumować. Idziemy robić draft i tak jak mówiłem, gramy o lewego obrońcę. No dobra, wiecie co, tak sobie patrzę teraz, jakie są formacje do wyboru i weźmiemy 4-3-1-2, myślę, że to będzie najlepszy wybór. Okej, niby ta formacja nie ma skrzydłowych, ale weźmiemy sobie tutaj, myślę, że Messi będzie w porządku. No i teraz jest pytanie, czy bierzemy sobie Griezmanna, Vardy'ego, czy może pójdziemy w Balotelliego? Słuchajcie, nie grałem jeszcze kartą Mario Balotelliego właśnie w tej wersji. To jest Color International Man of the Match, ale to oczywiście są te karty retro wypuszczone. Także wybieram Balotelliego z Liverpoolu, zobaczymy, jak się będzie spisywał Griezmannem, Vardym, dużo nimi już grałem, a tym Balotellim jeszcze nie, więc spróbujemy. I kto będzie jego partnerem w ataku? O, mamy Sancheza na ST. Myślę, że to będzie dobry wybór. Na Kama wrzucimy sobie tutaj Payeta, także wybór raczej prosty. Chociaż jeszcze jest Oscar, a Payeta mogę trafić lepszego. Nie, jednak wolę Payetem grać.
Z tego co widzę, musimy na razie iść tak bardziej w stronę BPL, aczkolwiek tutaj nie mam nikogo dobrego do wyboru, więc weźmy sobie może Hamsika po prostu. Ja wiem, że mogłem przed chwilą wybrać kogoś z reprezentacji Włoch, żeby pasował do Balotelliego, ale nie, wolałem jednak wziąć kogoś innego. Tu mamy tak, Iniestę, Gerrarda, Krosa, Marchisio. Niby Gerrard fajna karta, naprawdę. Wiecie co, chyba pójdziemy w stronę Gerrarda po prostu. Podoba mi się ta karta. Tak niezbyt po prostu patrzę w dzisiejszym odcinku, zobaczymy, jak bez zgrania się będzie grało. Ostatnio udało się wygrać nawet draft, kiedy nie robiłem w ogóle pod zgranie. Mamy Modricia, mamy Pogbę, Pogba, Toty. Myślę, że tutaj będzie pasował. Jeszcze jest Santi Cazorla, który dałby tutaj fajne połączenie, ale nie, weźmiemy sobie Pogbę. Kogo by tutaj dać na lewą stronę obrony? Nie mamy nikogo z BPL. Mamy kogoś z Ligi Włoskiej, jest Gulam, który miałby połączenie z Hamsikiem. Ale jest Al Shahrani, który ma 96 pace'a. Physical mają tyle samo. Wiecie co? A weźmy go. Środek obrony tutaj bez znaczenia, niech to będzie Enrique. I drugi środkowy obrońca. I kto to może być? Chyba wybór prosty. Sergio Ramos w wersji Toty. Na prawą obronę nie wiem, kogo wybrać, dlatego wezmę sobie tego Totsa. I kogo by teraz dać na bramkę? Ospina z Arsenalu. Tej karty jeszcze też nie miałem w drafcie, więc niech będzie. Tak jak mówiłem, próbuję robić bez zgrania, więc nie piszcie pod spodem, że ten by pasował do tego i tak dalej. Wiem o tym, ale próbuję zrobić inaczej troszkę dzisiaj draft. No dobra, Neymara tutaj niby bym wybrał, ale czuję, że mogę dostać jego lepszą kartę, więc weźmy sobie Diarrę. Kolejni piłkarze i właśnie z BPL troszkę mało tych zawodników, ale weźmę sobie tego Gomeza jako zmiennika. No dobra, i teraz jakiego piłkarza wybrać? Myślę, że ten Gareth Bale jako zmiennik też może być naprawdę bardzo fajny. O, i do tego dorzucimy sobie Mahreza też, tak mi się wydaje, że to będzie spoko. O, to mi się podoba najbardziej. David Villa, którym ostatnio grało mi się naprawdę genialnie. Mamy też jeszcze Florenciego tutaj. Ale nie, David Villa, tylko tych zmienników już mam chyba za dużo. Jest Messi, Villa, Mahrez, Bale, nawet Gomez, także troszkę musimy tutaj wzmocnić środek obrony, przynajmniej jednego i prawego obrońcę też dobrego. Kogo nam proponują na bramkę? To może być ok, Keylor Navas będzie pasował tutaj idealnie. Lepszy overall o 10, do tego połączenie z Ramosem jest. I potrzebuję kogoś na środek obrony właśnie z Ligi Hiszpańskiej najlepiej, ale mamy tutaj też Moreno. Moreno, Schmelzer, na prawą obronę nie ma nikogo. Jest ten Hat, ale on tak niezbyt mi się tutaj jakoś tak podoba ta jego karta. Weźmy sobie po prostu, niech to będzie Schmelzer. O, i to mi się podoba jeszcze bardziej. Jest Godin, ale znów z drugiej strony mamy Toty Alvesa i to byłaby nasza trzecia karta Toty w tym składzie.
Ale wiecie co, Godin przyda mi się bardziej, bo prawego obrońcy jakiegoś tam mam, a środkowy obrońca no ten nie jest zbytnio dobry. A Schmelzera będę mógł sobie dać na prawą obronę jak coś, także Godina damy sobie tutaj. Miałem mówić, że przydałby się jeszcze jakiś jeden fajny środkowy pomocnik. I teraz nie wiem, kogo wybrać, bo jest trzech takich typów. Jest Guardado, którym mi się gra bardzo fajnie. Jest Yaya Touré i jest jeszcze Vidal. Zobaczmy na ich statystyki. Wydaje mi się, że Vidal będzie najrozsądniejszym tutaj wyborem. Wiem, że Yaya Touré miałby więcej zgrania. Z Balotelli miał jakiś tam link żółty. Ale ja wezmę sobie Vidala. I mamy kolejnych zawodników. Koke. Koke na środek pomocy. Niby pomocników już mam dobrych, środkowych obrońców też. Promes mi jest niepotrzebny. Niech będzie ten Koke. I nasz ostatni zawodnik, kto to będzie? Tym razem już bez różnicy. Niech to będzie Szalai, ponieważ po prostu kolor mi się podoba. Mamewa nie biorę, bo zmienników już mam wystarczająco. No dobra, i tak się prezentuje mój skład. 70 zgrania i mam zawodników, których wybierałem bardziej po tym, jak się nimi gra, jakie mają statystyki. Także zobaczymy, jak bez zgrania mi pójdzie. Mam na ławce rezerwowych kilku fajnych zmienników, albo nawet więcej niż kilku. Mamy Messiego, Bale'a, Villę, Koke może też chodzić lub Diarra, którym mi się grało super tą jego kartą w wersji Team of the Season. Jest też Mahrez. I w ogóle fajnie wyszło, bo w tym składzie mam tylko dwie zwykłe karty. Jedna złota nieświecąca i jedna złota świecąca, czyli Sanchez. Reszta to są karty specjalne, także no dość kolorowo w tym drafcie. Zobaczmy na skład mojego pierwszego przeciwnika w dzisiejszym odcinku, 85 zgrania. No i też zobaczcie, Ronaldo na CDM-ie i Neymar na CDM-ie, do tego Luis Boateng w środku obrony, Leno na bramce, na lewej stronie Carvajal, także tutaj też nie na swoich pozycjach zawodnicy. No może być ciekawy mecz. Dobre podanie do Payeta, zobaczcie, ile miejsca ma Payet, ale tutaj bez problemu dogonił go Boateng, przepchnął i odebrał piłkę, no to mnie trochę zdziwiło. Widzieliście to? David Luiz strzela bramkę na 1-0, ale co tam się stało? Dlaczego mój bramkarz tak się przewrócił tam w ogóle? Próbowałem to wypiąstkować, przewrócił się bramkarz, wygrał główkę ktoś, jakimś cudem trafiła piłka do Luiza, no i ten do pustej bramki już, no tak się nie mógł pomylić już chyba. To musi być odpowiedź, to musi być odpowiedź, no dobi, nie rób tutaj żadnej Co to było w ogóle? Wiecie, co jest najlepsze? To było podanie. Ja chciałem Gerrardem podać na górę. Na górze był mój wolny zawodnik, właśnie chciałem do niego zagrać piłkę głową. To nie był strzał, naciskałem podanie. Steven Gerrard z dystansu i jeszcze będzie dobijał Balotelli, czy nie? Nie, jednak nie.
Ale błąd, ale błąd obrońcy! Ale ja to też zepsułem niesamowicie, ale nie spodziewałem się w ogóle, że ta piłka do mnie dotrze i mamy 1-1 do przerwy i pora na zmiany. No, dopiero teraz się zacznie prawdziwa gra. Messi, Bale i David Villa na murawie. David Villa, pierwszy strzał na bramkę, już jest groźnie. Bale z dystansu i to była prawa noga. Nawet się nie spodziewałem, że ta piłka trafi w światło bramki, a to dopiero jeszcze tak... Pręcik? Ale to porobił Villa, Villa przed polem karnym, David Villa faulowany według mnie. To powinien być rzut wolny, panie sędzio, jeszcze prawdopodobnie pewnie stracę z tego bramkę, znając moje szczęście. Ale jakim cudem tam nie było faulu? No strzel to, strzel to! Co się tu dzieje w polu karnym w ogóle, co za spotkanie, jakie fejle tutaj są. To musi być już bramka, no strzel to, strzel! Jego bramkarz jest jakiś magiczny po prostu. Mamy rzut wolny z 39 yardów. Spróbuję to Pogbą uderzyć, nie wiem, czy mi wyjdzie. Paul Pogba z dystansu, Pogba! Nie wierzę w to. Messi uderza z wolnego w poprzeczkę i dobitka Aubameyanga. Po raz drugi koleś strzela do pustej bramki z główki. No praktycznie pustej, no Keylor nie zdążył wstać nawet dobrze. Jedna z ostatnich akcji, Dawid Villa w polu karnym już praktycznie. Villa zejście do środka, Villa... Patrzcie, jak go zablokował, no co za koleś! 90. minuta spotkania, koleś już po autach wybija. Już autobus ustawiony, no naprawdę szkoda, po takich bramkach będzie odpaść. Zobaczmy jeszcze Villa obok bramkarza, uderz to, no patrzcie, kolejna setka nietrafiona! Ja już dałem full offensive, także teraz jeszcze jednak będzie to. 3-1, nie mam pytań po prostu, co się stało w tym meczu? Tyle sytuacji sam na sam, tyle dobrych akcji w moim wykonaniu. Koleś strzela mi po dwóch główkach, daje full ofensywę, no bo już innego wyjścia nie ma. Dostaje kontrę i 3-1. No i mamy koniec tego spotkania. Taki fajny skład, tak mi się fajnie grało tym, tylko brakło naprawdę tylko skuteczności. No cóż, jakiegoś dobrego lewego obrońcy to ja bym się nie spodziewał. Naprawdę przepraszam was, że odpadłem w pierwszej rundzie, ale po prostu skuteczność, skuteczność i jeszcze raz skuteczność. Zobaczmy, co będzie w paczkach, ale dużo profitu raczej dzisiaj nie będzie. Przynajmniej mamy dwóch Polaków w jednej paczce. Malarz i Dziczek. W tej złotej to także troszkę tak bez szału, to są te paczki najtańsze także. I ostatnia paczka, paczka srebrna. Co będzie w środku? No nic ciekawego. Mam 10 tysięcy końców, żeby kupić lewego obrońcę. No zobaczymy, kogo ciekawego znajdę. Dobra, wydaje mi się, że wybór jest prosty. Klisi powędruje na lewą obronę. Nie ma żadnego takiego droższego obrońcy w sumie, powiem wam. Także 2000 niecałe końców za Klisiego, więc sporo końców zostanie mi jeszcze na środkowego obrońcę.
No cóż, tak wygląda mój skład. Naprawdę jestem zły, że odpadłem w pierwszej rundzie. Nie zdarza się to często, no ale niestety czasem też tak trzeba dostać w tyłek, że tak powiem. Widzimy się kolejnym razem. Jeśli odcinek wam się podobał choć trochę, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, że to ma wpływ na kartę naszego bohatera, naszej głównej gwiazdy, także te końce macie oczywiście pod spodem, przeliczniki wszystkie. No cóż, ja idę poćwiczyć. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę i oby następnym razem było lepiej. Pora jeszcze uzupełnić jednego środkowego obrońcę i będziemy przechodzić do pomocy, także na razie i piona.